Siema. Gram z Frangralem i Cypranem. Ema, siema.
Siema.
Siemano.
O kurde.
O kurde. No jeszcze mi tu przeklnie. <laughs> Nie żartuję. Dobra. Mam nadzieję, że 16 tysięcy expa się znajdzie na tej mapce. Bo tyle mi brakuje do następnego levelu. A już jest chapter drugi Poppy Playtime w tym? W Fortnite?
Tak, Poppy Playtime już jest. Nie, a nie, nie wiem.
Chapter drugi?
O tym to już nie wiem. Nie, nie wiem. Myślałem, że chodziło ci Poppy Playtime.
Aha, dobra, tu jest od... Ale jestem mądry. Oczywiście Cypran nie jest. Bo nie zobaczył ścian gwiazdki. Ja to jeszcze biały na czarnym nie zobaczył oczywiście. Że jest gwiazdka. Znaczy strzałka. Na ścianie. Tam na czarnej ścianie masz białą gwiazdkę. Nie wiem, jak ty jej nie zobaczyłeś. W sumie to normalne, bo ja też jej nie zobaczyłem.
<laughs> Gdzie poczekaj chwilę.
Czemu mam taki głos chrypkowaty?
Spadłem.
Okej, teraz jest git. Ej, dobra, chodźmy. Jesteśmy na Cypra! Ja już myślałem, że od nowa muszę to przechodzić.
Kurde!
Ja już myślałem...
Utknęłem tu, a nie, już nie.
Ej, ja już myślałem, że od nowa to muszę przechodzić.
Ja ci kręcę. Jest, zrobiłem to.
Znaczy kręcę dupą, kręcę.
Nie wiem jak, ale zrobiłem.
Co to? A, to jest banalne. Nie, a jednak nie. Bo tu po tym zejściu jeszcze jest.
Też jest banalne.
Kurde!
Proszę mi tu
Cypranek się rajdżuje.
jakbyś dokąd.
No nie, bo nie mogę doskoczyć.
No właśnie o tym mówię. No. Pyk. 20 expa, 20 expa. A jak to? A, no tak, bo tu jest po tym, no.
Ej, czy ja jestem pierwszy?
Tak. Ja drugi.
Nie wiem.
No, prawie wyskoczyłem.
Kurde.
Fran Grall, ścigam cię. Nie no
A ja sobie po prostu na luzie
O co
kurczę.
przechodzę.
chodzi? Ja cytowałem w tym momencie?
O nie, cheater.
Cheater, zgłaszamy.
Nie no, nie cytowałem, tylko...
<laughs> O kurde, jeszcze spadłem.
Ha. Ej, na serio zrobili takie przejście bez niczego? Takiego. Fran Gralek, doganiam cię.
Ale to serio jest takie banalne, to jest parkour, a tutaj się rozłożyło przejście, nie?
To jest w ogóle parkour, chłopie?
No to jest parkour.
To nie wygląda na parkour. To jest silowa... Ej, na obrazku było, że to jest pochmurna mapa jakaś. To ja co w tym...
No ale znalazłem to jakby w parkurach. Jakby coś wiedzieć.
Aha, tej.
Aha.
Dobra, to pewnie tam, gdzie to jest. Nie zgadnę. To jest tu?
O kurde, jak wam spadł.
Ale nie.
Da się tu zbagować, uważajcie, ja muszę...
Może się w końcu to przejście?
Musi się ciągle latać.
O.
Ale to wkurza. O, dziękuję, już się nie lata.
Nie, <laughs> jestem downem.
Aha!
Mam downa. Dobrze. <laughs>
No co jest grane?
Jest.
Gram w Fortnite'a.
Ja dopiero co was... Ja trochę już was... No ścig...
Stary, o co w tym chodzi, Fran Grall?
Nie mam pojęcia. Zielonego pojęcia nie mam.
Ale w sumie jakoś się da to robić.
A gdzie my mamy w ogóle dojść?
Gdzieś na pewno.
Tutaj to mam.
Kurde!
Jest! Dobra, idę. W końcu idę. Aha. Oj, Nie no, Cyprianek jest daleko.
Ja wleciałem.
Jezu, no co? Co mi
A,
Ja
jestem daleko?
nie no, czemu to cię podnosi do góry z dupy? <laughs>
jakby coś, to jestem pierwszy stąd.
Nie no, typowy kidos się zachowuje jak kidos. I czemu ty, Cyprian, nie zabrałeś nawet monet? Które trzeba zbierać, kurde. <laughs> Cyprian jest o krok ode mnie.
Jak to krok? Chciałbyś. Chciałbyś, że o krok mówisz.
Chciałabyś. Nie!
Gdzie tu trzeba iść?
Gdzieś na pewno.
Ej, to jest chyba rozwalone, chciałem powiedzieć.
Uf, dobra. Jestem. Jest.
Aha, tu była strzałka.
Ale to było hardcore. Nowy świat jakiś.
Ja w końcu jestem.
Spadłbym, to był hardcore.
O kurde!
Hardcore.
Hardcore. To co ja teraz przechodziłem.
Hardcore XD. Ej, jest podwójny exp na 40. O, ej, to pewnie może dam radę 16 tysięcy być w expa tu.
Ja już dopiero kokrzę tutaj z Team Expem.
Ej, chłopacy, na pierwszym było 24, a teraz 48, czyli podwójna
Ej, czemu wy jesteście dopiero tam, a ja już kokrzę tutaj?
dawka.
Tutaj kokrzę z team.
Ja, chłopie, jestem na tej samej mapie co ty, więc no tak nie wiem, no.
Na jakiej ty jesteś?
Też.
A, ty jesteś na tej, no.
No nie no, Cyprian jest za mną.
Jestem też z wami.
Wywalaj, kidzie.
No Jezu, no i co z tego? <laughs> Wywalaj picia.
<laughs> Wywalaj, kidzie, co robić, kidzie?
<laughs>
Co robisz, małolatku?
<laughs>
Który nie umie mnie uderzyć.
Widzę, to się nie da walić chyba nawet.
Bo Sergiusz mnie nawet nie umie uderzyć w prawdziwym życiu. Jak jego nawet dali...
Bo nie chcę cię bić. Magic.
<laughs> Bo się boisz, że się poryczę, jakbyś ty mi przewalił, to bym ci oddał. Jak?
No.
Nie, bo pewnie on się boi dlatego, że się popłaczesz, a rodzice zareagują.
Jezus, musisz... Właśnie i musisz iść i tym, i gdzie musisz iść do domu.
I Sergiusz pewnie dostanie jakiś opieprz, a ty pójdziesz do szpitala pewnie, bo Sergiusz ma banie.
Tak, jak ja bym mu przewalił, tak by w łeb bym się wywalił.
No powiedział tu chłop, który... Dobra, musisz na odcinku o tym mówić, nie? Ty cały czas tylko psujesz chwilę.
Dobra, nie muszę.
Ty cały czas psujesz chwilę. Jest miło, ja mówię, o nie, Cyprian jest za nami, a ty ciągle... Ej, kidzie, nie umiesz mnie dotknąć. Ej, kidzie, nie umiesz, nie umiesz. To jest, na serio to nie jest miłe.
Chłopcu nie wiedział.
Fran Grall, weź mu powiedz, że to jest niemiłe, że on jak jest miło nagle zaczyna takie rzeczy mówić. To może ty mi chociaż to wbijesz do głowy.
Chociaż jak miło, wczoraj było miło, no to ojejku, popsułeś mi dzień.
Jezus, ej, i znowu coś zaczyna. Ej, Fran Grall, weź mu coś powiedz, bo on już jest... Ja już nie wiem, co z tym człowiekiem zrobić. On jest po prostu...
Ze sobą coś musi.
Nie no, nie wierzę, nie... No widzowie... Potraficie takich ludzi zrozumieć?
Dobra, zakończmy ten temat.
Sam go zaciąłeś.
No to prawda.
Ja zakończę.
To prawda akurat. Zacząłeś tam mówić,
No ej, jest miło.
że Sergiusz się nie da rady uderzyć.
Nie, bo się rozpłaczesz i pójdziesz do domu. Taka jest prawda. A po drugie, czemu mam cię bez sensu bić nagle?
Ale on to wierzy, że pójdę do domu.
Nie wiem, czy ty się prosisz o kika z ekipy, czy co?
Dobra, ci trąciła.
I zaraz jak go ktoś wywali, bo kogoś wkurzy, to mi napisze SMS-a. Jesteś kidem, nie będziesz mi rozkazywał, jesteś tylko kidem, kidem, kidem. Pewnie mi napisze jak...
No Jezu, jak ty mi ostatnio, nie wiem, kilka miesięcy temu tyle rozkazywałeś,
Ostatnio kilka
To kilka
jakbym był twoją maskotką.
miesięcy temu.
miesięcy temu, a nie teraz.
Ostatnio kilka miesięcy temu.
No Jezu.
Ostatnio kilka miesięcy temu. To ostatnio czy kilka miesięcy temu?
No dobra, ale kilka...
Kilka miesięcy temu.
Miesięcy, no miesięcy.
Traktowałeś...
No miesięcy, masz rację, miesięcy, no. To co się stało parę miesięcy temu?
Dobra, cicho bądź. Traktowałeś po prostu mnie jak lalkę jakąś. Kurde, nie wiem.
Lalkę, lalkę.
Jak lalkę jakąś.
Lalunie, lalunie.
<laughs> Lalkę, lalkę.
<laughs>
Skąd ja cię traktuję jak lalka, by the way? Traktuję go jak lalkę, by the way.
Jak ty mi rozkazałeś wszystko dać, jak ja ci chociaż korony nie dałem, to ty od razu usuwam cię ze znań, usuwam cię ze znań. To ma logikę.
Kiedy? Kiedy?
Kilka miesięcy temu.
Ja <laughs> Ostatnio kilka miesięcy temu, to było dobre.
<laughs>
Ostatnio kilka <laughs> miesięcy temu. Przeczytałeś to w najnowszym numerze Gówno Prawda, nie?
Jezu, no jaką teraz ciśniemy bek. No, no i dobrze, klip.
Jest dobrze.
Nie!
Skończyłem chyba? Nie, jeszcze nie.
Cyprianek, Rapianek, ktoś tu cię ściga.
Ta, skończyłem.
Jest!
Nie, to jest
No nara.
następna mapa.
O co chodzi z tą grą?
To jest następna mapa, a nie.
Koniec? No dobra, masz koniec, ale mapy.
A te.
Ja nagrywam na YouTube, tak?
O Boże święty. I pokazuje się od najgorszej strony. Nie no cię...
O kurde.
O!
Kto? Cypek się pokazuje od najgorszej strony?
No tak, cały czas ścina jakieś dziwne afery.
Aha, chłop to nie widział.
No, sam próbowałeś to 5 minut, geniuszu. Geniuszu!
Nie no jak?
Jakoś na pewno.
Co masz geniuszem?
No ty rudy! <laughs> No ty! O, o. <laughs>
O nie!
Ha, i co? I się śmiej.
Rudy się nie dostał.
No to!
Rudy się nie dostał.
Kurde, ja bym to tak przyszedł.
Ty nie umiesz Rambo robić. Stary, ja to... Ej, stary, to wystarczy przeskakiwać, geniuszu.
Rambo Bambo.
To wystarczy przeskakiwać przez inne, geniu. Geniu, geniu. Jest... A nie, kolejna mapka. Fran Grall, ktoś tu jest na twojej mapce.
O kurde, wywalaj.
O kur...
O kurde, spadłem z tej rury.
No i dobrze. <laughs> Ruro, nie no, żartuję.
Ruro.
Nie!
No i
Ale Kylo Ren to się niczego nie boi. Kylo Ren do przodu.
przeczytałem to, że Cyprian to najgorszy gracz na świecie na najnowszym numerze Gówno Prawda.
Nie no, kurde!
Przeczytałem, że Pawek toksyczny to nowy skamer o gifty.
Ej, stary! Ej, stary!
Tam.
Przeczytałem to, że jestem najgorszym youtuberem na świecie, na najnowszym numerze to gówno prawda.
No.
Czemu bierzecie takie gówno od Zysia?
Co?
Od Zysia Srysia. Zysiu to debil. Po co bierzecie to od takiego frajera?
<laughs> To się nagrywa! <laughs>
No i dobrze.
I zaraz powiesz...
Mogą wiedzieć, że nie, żeby nie oglądać takiego, wiesz, takiego babika, borowika z Zielonej Góry, kurde.
Gówna. Gówna? Zielonej kur... Z Podlesia.
Będzie, kurde, nakrywać, że Fortnite to gra dla kidów. Tak, przeczytałem to w nowym magazynie Gówno Prawda.
<laughs> Dokładnie.
Będzie, kurde, takie gówno nagrywać.
I co z Zysiu Gaming? Nie umiesz tego przejść.
Będzie Zysia nie oglądać. Zysia proszę nie oglądać nigdy w życiu. Proszę i go proszę usunąć ze znajomych, jak ktoś go ma. Proszę go tam.
Czyli ja i Cyprian.
Nie, ja go nie mam już, bo mnie usunął.
I nie klipujcie mu
<laughs>
Ja muszę kończyć.
filmów.
No tak szczerze, poznałem go przez was.
Muszę kończyć, chłopacy.
O, żegnamy Cyprianka.
Nie, nie musisz kończyć, kto tak powiedział.
Muszę!
Bo się
Nie.
Jest tata, tak powiedział.
uduszę, bo się uduszę, już się zaczęło. Nie żartuję. No dobra, to pa Cyprianek, pozdro i pożegnaj się z widzami.
Pozdrawiam i do widzenia.
Do widzenia, hejterze, nie żartuję.
Pozdro.
Pa, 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 pa.
Od hejter. I pamiętasz, jak Sergiusz, jak ty powiedziałeś, do taty ten, jak mówił, żebyśmy nie przeklinali, ani nic tam nie robili,
Pozdro.
I on poszedł, a ja do taty.
to było drugie, a ty powiedziałeś
Hejterze, mam marzenia.
ten, <laughs> tak by się śmialiśmy.
<laughs> I ja... Dobra, to pa Cyprian, pożegnaj się z widzami, a już się pożegnałeś.
Prawda? Pa.
No to pa.
Do widzenia, miłego dnia albo miłego wieczoru, nie wiem, jak to oglądacie.
Nie oglądać Zysia, powiedz.
Nie oglądać życia, masz powiedzieć.
I oglądać Zysia.
I nie klipować mu filmów i nie obserwować i go usunąć ze znajomych.
Ej, czaisz to, że on miał na Discordzie nick, gdzie w sensie Cyprian Zysiu najlepszy? I w ogóle na TikToku się nazywał Zysiu najlepszy?
Wiem.
Nie zgadnę, on cały czas ma Zysia. Też mnie okłamywał, jak nie chciałem, żeby miał ciebie w znaj. Sam nie wiem czemu. To on do mnie, nie wiem, czy byłem wtedy zazdrosny, czy co, nie wiedziałem o co kamam, ale on do mnie, że no dobra, nie mam go w znaj. Potem się okazało, że go ma w znaj, bo zobaczyłem na wspólni znajomi i stary. Potem powiedział, że nie będziesz mi rozkazywał kidzie. Dobra. Widzę, że ty tu wygrywasz i wygrasz na stówę.
No nie wiem, bo ja... Na razie to ja się zablokowałem w lawie, bo jestem taki hot.
Aha, myślałem, że to do góry mnie. Prrr.
O kurde!
O.
O jasna, ciasna. Mam hełm zepsuty, bo skoczyłam na lawę.
O jasna, ciasna, cholera masna. Cholera masna. Masny ben.
Masny Ben. O Jezu, masny Ben.
Jezus, ja się tak wystarczy. Słyszeliście to?
Co za...
<laughs>
Ej, to był krzyk baby, człowieku. <laughs> I głupawka jeszcze do tego.
To był krzyk baby.
Jakiś...
To był krzyk baby.
No baba totalna.
To był baba.
Babsztyl jakiś. Jakaś bułka. Bułka z masłem.
Przeczytałeś to na najnowszym numerze gówno prawda.
Gówno prawda. Przeczytałem, że baby są głupie w nowym rozdziale. Gówno prawda.
Bo kobiety są mądre. Ten skin mój jest mądry. Pamiętajcie.
Mądry, pewnie cudzysłów. Cudzysłów pewnie tam robisz.
O.
Ten film jest mądry.
Bardzo mądry.
Zrobiłem cudzysłów. Jak coś.
No dobra. Bardzo mądry jest ten film. Mówimy, że to gówno prawda. Bo to gówno prawda.
Przeczytałem to,
Na numerze gówno prawda.
że mama, nie wiem.
Nie wiem, że mama nie wiem, no super. Ej, dobra. Stary, na którym jesteś poziomie? 142, geniuszu. I cię doganiam, geniuszu. A, o, no, a nie.
Ty jesteś na tej samej mapie co ja, tak?
Chyba tak. Bo jestem o 11 leveli od ciebie.
Co kurde?
O, już mniej. O, już jeszcze mniej. O, nawet mam twoje kroki. Ding dong, in the hear me.
Co za baba?
Baba, baba, baba oszalała.
Ty babolu.
Babolu.
Kurde! Ej, ciekawe, gdzie ja mam tu iść.
No co? Gdzieś na pewno.
Siema, chodź.
<laughs>
Pomóż mi. Gdzie tu trzeba iść?
Nie wiem. A na razie to sobie gwiazdki zbieram. Chłopiec za mną idzie.
Przeczytałem to w moim... Nie wiem. Tak szczerze. Tak średnio bym powiedział.
Dobra. Teraz to tak weź.
Kylian Mbembe.
Ale gdzie ty, chłopcze, idziesz?
Ty babolu.
Chłopie, gdzie ty idziesz?
Na lolu.
Gdzie? Brawo, pokazałem ci to.
Aha, tu, ale ja jestem głupi.
No, a ja jestem mądry. <laughs>
Nie.
O ty.
Nie, bo nie.
Bo tak.
Bo nie ma dżemu. A marmolada zrobi kupę.
Ej stary, ale takie typowe kidy w przedszkolu. Nie, bo nie ma dżemu.
Cypek tak mówi.
<laughs> Czyli jest w przedszkolu. Jestem pierwszy, haha.
Przedszkolak!
To mało. Next. Nara. Jestem w helikopter.
Dawaj, wychodzimy z tego.
Nie, bo jestem w helikopterze. 9000. Daj do końca w to gramy.
Nie, po co?
Ale to się pewnie zaraz kończy, bo mi się nie chce uwierzyć, że to jest takie długie. To jest zbieranie mutagenu z Żółwi Ninja, co ci się w tym nie podoba? To jest zbieranie mutagenu. Alicja nie ma z psychy skoczyć, by the way.
Alisia, nie masz psychy mnie pocałować.
<laughs> Typowe przedszkolaki.
Ale masz, ale capisz. Ja pierdzielę, kiedy ty się kąpałaś, człowieku. Ty chyba kosmitą jesteś.
3 dni temu. Żartuję.
3 dni temu, no to co ty robiłaś? Ty się chyba machałaś za bardzo. S?
Ja grałem w Fortnite.
I dżem. Makarony, makarony, skircika, pircika, bastin, bastin, skircika. O kurde!
<laughs> No i było trzeba mówić makaron.
Makarony. Makarony, makarony, skircika, pircika. Aha, bo to się przesuwa, ale to jest upośledzone, to się przesuwa.
Ej, ale to było dobre.
Ale to jest naprawdę upośledzone. To się przesuwa! Ale schiza po tym idzie! Ale psycha pada od tego.
Zależy od czego.
Alisia, kocham cię. Nie! Schody!
Widać, że będziesz miał dziewczynę Alicję w przyszłości.
A. Alisia se nazywa.
Alicja.
O kurde! O kurde! Nawzajem, udław się jajem.
Jezus, typowe teksty przedszkolaczka.
Zamknij się. Zamyka to się drzwi.
Typowe teksty przedszkolaczka.
S?
Masz więcej jakichś tekstów dla kidów?
Spierdzielaj, ok, ale ty kurde.
Co jest to? Ja tak podskoczyłem dziwnie i się spiłem, dobra. Ale gdzie skoczyć? Ale gdzie skoczyć? Monika Srociołek. Nie, dobrze.
Czemu masz you?
Monika. Bo mogę.
Maybe I don't Discord.
Dobra. <laughs>
Kurde. Idź sobie.
O kurde, zdepchłem.
Masz psychy, Anita.
Stary.
Anita.
Spiłem się.
Alicia się nazywa chyba.
Ale jest.
Alice Delicious.
Delicious. Ej, co, o co w tym
Ej, jak ty się na YouTubie nazywasz?
Sergiusz Programów? Większość filmów z Cyprianem lub połowa.
Finish. Ej, to jest koniec.
To czekaj.
To jest kolejna mapa czy koniec? A nie, koniec. Let's go, przeszedłem.
A zaczekasz na mnie? I pooglądasz się TikToka tylko, że po cichu, żeby nie było przekleństw. Bo ja chcę zrobić miniaturę z tobą. Przynajmniej z tobą, jak Cyprian kończy. Cyprian kończy, to go nie będzie, ale przynajmniej z tobą zrobię. Tylko żeby pamiętać, żeby przekleństw nie było jakiś tam. Więc najlepiej to.
Jak ty się na YouTubie nazywasz?
Sergiusz Progames. Sergiusz Progames.
A coś dłużej?
Tak, Sergiusz dłużej, w sumie to obojętnie, możesz małej, możesz dłużej, tak czy siak. Finish. <gasps> Dobra, a więc zostawcie łapkę w górę i suba
A jakaś kropka? Sergiusz Pro coś?
Progames. Co jest, widzowie, ile expa, jak ja... 70 level! Nie, to nie masz.
Progamer czy Progames?
Progames. Zresztą taki siak ci... Nie no, widzowie, patrzcie. Stary 4 levele naraz.
A ty w Minecrafta też grasz.
A co ty myślisz?
Dobra, to kończymy odcineczek.
Nie wiem, ale ja... No, a więc pożegnaj się, stary, dzisiaj z widzami.
Nara.
A więc narka.